Moja praca z końmi i z tym wszystkim zaczęło się to tak jakoś rodzinnie, bo i dziadek, i tato pracowali, po prostu koń był potrzebny do pracy i w polu, i po prostu również y, y, pracowali trochę w lesie. Koń jest y, w terenach u nas, w terenach górzystych jest niezastąpiony ze względu na to, że, że są góry, są skały, jest teren bardzo trudny, stromy, że nie można dojechać ciągnikiem, a pracując liną można też to zrobić, tylko że dużo drzew jest później uszkodzonych. No a koniem to jednak jest, można tam bokiem, tam gdzieś tam zaciągnąć i, i to idzie inaczej to zrobić, że, że po prostu jest mniej drzew uszkodzonych, y, takich jeszcze stojących po, po ścince. Są różne zastrzeżenia do, do pracy, że koń pracuje czy w zaprzęgu, czy w lesie, ale to zależy po prostu od właściciela, gospodarza, bo każdy wie, że na ile stać tego konika, czy to i, i, i na pewno nikt, kto go szanuje i żyje z niego, to nie przemęcza tego zwierzęcia i, i po prostu to jest trochę błędne, że, że tak się różne jakieś tam te sugestie, że jest to zmęczone, że, że jest koń zapocony albo coś tam. No tak samo jak i człowiek się spoci, tak samo i koń się spoci. Mówią, że po prostu y, mieć końskie zdrowie, a to w ogóle nie jest, w ogóle nie chodzi w tym, bo, bo po prostu koń jest bardzo uczulony na to wszystko i, i, i trzeba bardzo dbać o niego, żeby, żeby po prostu był w kondycji. Koń, który ma pracować w lesie, w terenie górzystym, czy, czy tam, to, to musi być nienarowisty. I to jest współpraca po prostu właściciela, furmana z koniem, bo jak jest koń narowisty, to sam sobie szkodzi, bo jest po prostu nie za dużo popracuje, a już jest zmęczony. Są możliwości, że jest ciągnik i to wszystko i, i, i można pracować po prostu ciągnikiem, ale, ale w niektórych warunkach jest ten koń niezastąpiony. Trudno jest się wypowiedzieć słowami, to trzeba być w terenie i to samo za siebie będzie pokazywało, Po prostu jak ta praca wygląda z koniem, a jak ta praca wygląda z liną, z ciągnikiem. No i to jest, to, to trudno tak opowiedzieć, bo po prostu to trzeba być, widzieć i, i w ten sposób. To trzeba chcieć, to, to się nie da zachęcić, bo yy, to trzeba chcieć, to trzeba mieć, jak to się mówi, trzeba mieć to taki koniarski żyłkę we krwi i to, bo to zachęci, to, to tak samo jakby komuś mówił, że żeby jeździł na rowerze, a, a po prostu on się boi, że się wywróci i rękę złamie. To jest, to, to trzeba chcieć, to trudno zachęcić, to jedynie musi się chcieć.